Panie Mateuszu, ze wstydem obserwowałem ostatnie zebranie zarządu. Panowie się naprawdę zgubiliście w tym całym świecie internetu. W pogoni za wyświetleniami promujecie najbardziej żenujących, tutaj uwaga, otworzony cudzysłów, artystów młodego pokolenia. Jak pan może mówić, chcieć zapraszać osoby, które są produktami beznadziejnego show biznesu? Robią papkę młodym ludziom w głowach. Narkotyki. Brak jakiegokolwiek szacunku do czegokolwiek. Przypadkowy seks. Ile pan ma lat, żeby zniżać się do takiego poziomu? Kanał sportowy zaistniał bez sympatyków tych osób, o których względy tak zaczęliście zabiegać. A pan Turski przeszedł już samego siebie ze swoją hipokryzją. 3 godziny 17 minut później dołączył kolejną wiadomość. Piękny cytat Antoine de Saint-Exupéry. Pozostajesz na zawsze odpowiedzialny za to, co oswoiłeś.